Para gejów chce się oświadczyć w nawiedzonym domu. Dzisiaj przedstawię Ci horror z dwa tysiące dwudziestego piątego roku pod tytułem The Parenting, z polskiego Rodzice kontra duch. Fabuła wygląda mniej więcej tak, że mamy parę gejów, którzy chcą się poznać ze sobą swoich rodziców i wynajmują do tego dom i jeden z tych gejów chce się po prostu oświadczyć drugiemu. Problem tkwi w tym, że owy dom jest nawiedzony, o czym, no, stosunkowo chyba szybko się przekonują. I teraz tak, sam film jest komedią horrorem i bardziej tutaj stawiany jest na humor, choć szczerze mówiąc, posiadał on takie małe elementy horrorowe, ponieważ no, sam motyw opętania, nawiedzony dom, to wszystko było tak fajnie, nie aż tak mocno komediowo zrobione, tylko po prostu niektóre reakcje były śmieszniejsze, ale też nie były jakieś karykaturalnie śmieszne, były takie właśnie fajnie zbalansowane. Sam motyw całego, te, całego tego zła i tego, te, te, tego nawiedzonego domu też jest ciekawy i fabuła też jest ciekawa, mianowicie historia tego domu jest też taka ciekawa, wciągająca. I bohaterowie są fajni, bohaterowie są bardzo fajnie napisani i po prostu można się z jakimś utożsamić, któregoś nie lubić i tak dalej, i tak dalej, więc to też jest spory plus. A to jest godne pogratulowania ze względu na to, że sam reżyser, jak i scenarzysta to są ich pierwsze projekty horror, jakie mają na swojej filmografii. Więc gościu napisał swój pierwszy horror, komedię horror co prawda, ale miał te elemenciki horroru, a reżyser fajnie to wszystko przedstawił, więc wszystko było fajne. Nie było jakichś chyba niedopowiedzeń, myślę, fabularnych i pod tym kątem wszystko się udało. Pod kątem wizualnym też bardzo fajnie. Fajne były kadry, bardzo profesjonalne, fajne, niektóre specyficzne ujęcia kamery też były fajnie przedstawione. Efekty specjalne, za dużo ich nie było, a jak były, to były bardzo nie rzuca, nie gryzące się w oczy, tylko tak właśnie fajnie wplatrywały się w, wplątywały się w tło. Teraz najważniejsze chyba pytanie, czy jest to faktycznie horror, albo inaczej, jakie elementy horroru on posiada. Jest to komedia horror i nie jest on brutalny, nie jest on krwawy, no, nawet nie jest on straszny, ale te elementy horroru to bardziej kwestia wizualna, bym powiedział, niż jakakolwiek inna i na pewno nie jest taka, żeby przestraszyć widza, ale ma po prostu takie elementy, co wyglądają nie tyle co groźnie, ale stara się być tym takim horrorem. To jest jeden z mniejszych komedii horrorów, który faktycznie stara się być tym troszeczkę horrorem, a nie taką komedyjką, czarną komedią, jak to w większości przypadkach właśnie jest błędy dodane do kategorii. Więc jeśli szukasz horroru strasznego o nawiedzonym domu, to nie jest horror dla ciebie, lecz jeśli szukasz horroru, który jest bardziej komedią horrorem i bardziej śmieszy, ale ma te lekkie elementy i fajne, fajnych ma bohaterów i bardzo śmiesznych bohaterów i jest naprawdę zabawny i ciekawy i fabularny też jest fajny, to polecam ci ten horror, nazwijmy to. Ale jeśli szukasz czegoś zupełnie innego i bardziej horrorowego i w ogóle nie komediowego, to myślę, że ten horror byłby dla ciebie bardziej odpowiedni i śmiało zajrzyj do niego i myślę, że bardziej ci się spodoba, jeśli szukasz czegoś niehorrorowego.